Chyba dru- tak, w drugim odcinku z serii Minecraft Podróba. Nie wiem, jak to nazwę, bo ja to ogrywam y, odcinek po odcinku. Nie wiem, jak to nazwę, ale y, jest. Dobra, ale też jak wam się podoba ten odcinek, odcinki z Minecrafta, to zostawcie łap- łapkę w górę i strzelcie suba z dzwoneczkiem. O Jezus, on mnie nie będzie bił w świetle. No teraz będzie bił. Skąd oni przyszli? Ja tam lepiej nie idę. No i pięćdziesiąt sekund po odcinku. No na odcinku już w pięćdziesiątej sekundzie odcinka wywaliło. No fajnie. To się nie zapisało. No to za, za, zarą, zarąbiście, nie? No dobra. Nie, będziemy, widzowie, będziemy musieli w ogóle chyba yy, inną wyspę sobie znaleźć. Nie, bo tu nic nie ma. Tu jest tylko, wiecie co? Drzewa. No. Może tylko jakbyśmy chcieli iść zrobić farmę drzew, to tych ciemnodębowych, to wiecie, to są może jeszcze dwie sadzonki nazbieram. No okej. Ale to chyba tak łatwo nie wypadnie. No dobra, to kiedyś tu wrócimy. Nie chcę mi się zbierać. Bo ja bym to cały odcinek zbierał. Okej. Okay. Trochę to wygląda jak taka dżungla typowa. Okej. Nie, no tu mamy otwarte morze. No ale będziemy musieli w ogóle zrobić łódkę. Ej, tam jest jakaś wyspa.
Ej, tam możemy pójść. Tu jest... Nie, no w ogóle... No... Kur... Kurczę. Naprawdę jedzenia nie mam. No to piecyk wkracza w, w akcję. No i tutaj możemy to przypalić. Chodź, świniak. Yy. I trzy dała w ogóle. No dobra. Nie, ja myślę... Dała pewnie jedno. Bo ja <laughs> chyba tam jedno do tego włożyłem, do tego piecyka. Ej, szybko to przypala. No może... Okej. Czemu to trzeci raz wywaliło? Nie drugi. Nie, coś się tu musi dziać. Albo ta podróba jakaś taka niedorobiona. Muszę mieć lepszy telefon. No mam telefon warty chyba prawie siedemset złotych. <laughs> Będę musiał sobie w ogóle coś lepsze kupić, a ja go mam dopiero krótko, chyba gdzieś pięć miesięcy czy sześć. I jak tu się robiło łódkę? Z łopaty? Nie. Muszę jeszcze drewnianą łopatę robić. No w sumie to jest chyba Bedrock Edition, Pocket Edition. Ja, to jest chyba Pocket Edition. No w sumie dobrze, że to jest takie realne, bo Minecraft, Minecraft prawie nie jest, nie jest w ogóle realny. Ale no, po co łopata do łódki? O Jezus. Aha, trzeba dwa na raz klikać. O Jezu, jakie to trudne. Okej, zanim dopłynę.
Okej. Okay. Może przy okazji krówki powybijemy. Okej. Tu jest jakaś wyspa fajna. Jak to krowy. Zwierzęta w tym, tej grze uciekają. Aha, dobra. Okej. No tu jest dużo cave'ów. Ej, tu jest szansa na wioskę. Co tam jest? A, jakaś góra dziwna. O, on spier spierdziela ode mnie. No chodź tu. Chodź, jak ona biegnie. Okej. No pójdę spać. Jeszcze nie ma nocy. No okej. Mm. No kurde, jak ta świnia biegnie. Patrz, ona mnie konia robi. Teraz. Yy. Ale tu cave'y wielkie. Aż mnie kusi tam iść, ale to będzie w przyszłych odcinkach. Ej, no naprawdę tu wioski nie ma? Bez sensu. Dawać mi wioskę lepiej.
Nie wiem. Tu może? No tam już wiem, co to jest za biom. Tam na pewno nie będzie. Hmm. Okej. Nie no, na swoim PlayStation umiem to. Jak Dream. O, było. Tylko tutaj bym musiał mieć kilka palców. Wiecie. No ja tej wioski w życiu nie znajdę. To jest mój główny cel. O! Dynie. No nie, będziemy musieli chyba płynąć. Ej, tam już trzcina cukrowa. Tam też, ale mi się tam nie chce płynąć. I tak mamy dużo. I co tam jest kanion? Nie, ale fajne! Ej, latająca góra. góra. I lawa. Ej, okej. No ale fajne, ej. No już tam widzę was. No, wolę tam nie iść. Bo jeszcze to się źle skończy. Okej. Ile mam tej trzciny? No, prawie stak. Tego jest. Prawie stak, no fajnie. Że siekiera mi się rozwaliła. No, a jak tu mają być takie rzeczy. Ja chcę wioskę. Lepiej. No, osiołek.
Co, ma jakiś inny głos? Zostaw mnie, nie chcę na nim być już. Tu są już takie górzyste rzeczy. To tam już chyba nic nie będzie. My popłyniemy chyba na wprost. Yy, nie tam. To tam. No okej, trochę będę płynął. Mm. Tu coś mamy. Kolejną wyspę, ale pewnie jakoś znowu bez wioski. Na pewno będzie bez wioski. A co to jest za las? Brzozowy biom. Dobra. Trzciny to już mam już stak. No prawie. No to jest dużo. Na początku te trzciny? No okej. Okay. Tu biomy. Górzyste. I nie górzyste jakieś. Nawet nie wiem co. Mm. Nie uda mi się znaleźć wioski chyba w tym odcinku. Yy. A może poza odcinkiem jeszcze trochę poszukam. Ale nie wiem, czy coś ugram tym szukaniem. Nie wiem, no. No dobra, ale już przy wioski nie było. Się chyba pół świata przeszłem. No dobra, widzowie, to się chyba z wami pożegnam. No to, no to ja się z wami żegnam. Mhm. No to fajnie. Okej, to ja się z wami żegnam, no to cześć i pa.